Witam wszystkich bardzo serdecznie w Spider-Man Remastered w wersji pecetowej. Proszę Państwa, to się dzieje. Mamy pająka na blaszakach, no i możemy już dzisiaj zagrać w Spidermana w wersji pecetowej. Rozpoczynamy, rozpoczynamy, troszkę się tutaj pobujamy, bo naprawdę fantastyczna gra i warto sobie ją przypomnieć. Dwójka już się robi, ale myślę, że kto jeszcze nie grał w Spidermana, to jest fajna okazja zagrać również na
Kapitan Watanabe.
Zatrzymaliście go już?
pececie.
Nie. Jesteśmy w Fisk Tower, ale czekamy na nakaz.
Mogę się przyłączyć do zabawy?
Znasz jego prawników. Musimy się trzymać przepisów.
Proszę, Yuri, osiem lat na to czekałem.
Chcesz pomóc? Leć na Times Square. Zdaje się, że jego ludzie próbują zatrzymać moje wsparcie.
Jasne, zaraz tam będę.
No to lecimy. Proszę Państwa, wersja pecetowa. Mamy tutaj bardzo dużo różnych opcji graficznych, które Wam zaprezentuję, natomiast troszkę zrobimy tutaj rozgrzewkę i dajcie znać, czy też gracie, że będziecie grali na
Halo?
Parker, gdzie jesteś?
pececie, bo to jest nowość.
Musimy przeprowadzić chociaż jedną próbną demonstrację, zanim zjawi się komisja.
E, tak, przepraszam, wiem, mam drobny problem. Niedługo będę, obiecuję. Ech, muszę się pośpieszyć i wracać do prawdziwej pracy.
Dobra. No a tu się dzieje. Oczywiście cała seria jest na kanale, jeśli ktoś by chciał zobaczyć, to zachęcam.
Zdaje się, że Yuri wezwała kawalerię.
Ale teraz mała prezentacja wersji pecetowej, później wam te wszystkie ustawienia graficzne też przedstawię.
Wezwij posiłki! Dajcie wsparcie! Times Square, jesteśmy pod ostrzałem!
Dawać taran.
Z drogi! Witam panów! Kto ma ochotę na filiżankę świeżych obrażeń?
Witamy serdecznie! Pajęczy zmysł. Dobra, dobra, my już wszystko tutaj znamy. Bardzo dobrze znamy, tylko mamy po prostu nową platformę.
Muszę was ostrzec, rozpiera mnie dziś energia.
Okej, tutaj mamy uniki, wszystko po staremu.
Następny.
Świetnie.
Kiepsko to wygląda.
Wow. Od początku. Ale zrobimy sobie taki mały przeglądzik, co? Myślę, że...
Niech ktoś go zastrzeli!
Dobra. Myślę, że jeszcze wrócimy sobie do Spidey'ego przed dwójeczką.
Fisk ma dużo gości na liście płac.
Oj, teraz mamy wyrzucenie w powietrze. Uuu, temu mogę dygnąć. Dobra, pięknie. Pyk, pyk, pyk.
Spidermanie, co z tobą?
Juuu.
Już kończę, a wy?
Zaraz wchodzimy!
Niedługo będę. Nie mogę się doczekać miny Williego, kiedy go skujecie.
Dobra, trzeba się rozgrzać. Ale przyciski Xboxowe wyglądają ciekawie, nie? W Spideym. Chociaż gramy na padzie od PlayStation pięć, to tak P C zawsze tutaj prezentuje.
Dobra, Yuri, załatwione. Co się stało? Yuri?
Uuu.
Yuri!
Yuri. Dobra, bujamy się.
Wiedziałem, że Fisk nie da za wygraną.
Proszę Państwa, gramy tutaj w rozdzielczości dwa K na dwadzieścia osiemdziesiąt R T X-ie, więc tutaj na cztery K ciężko sobie pozwolić, bo mamy jeszcze też różne opcje z D L S S-em, ale powiem wam, że gra wymagająca graficznie. Mniej procesorowo, bardziej graficznie. Tak na razie bym to ocenił. Ale te trzydzieści siedemdziesiąt, trzydzieści osiemdziesiąt trzeba mieć na cztery K.
Przyślijcie wsparcie i ogarnijcie śmigłowce.
Yuri, w porządku?
Jeśli opuści budynek, wyślizgnie się nam.
To ja pójdę.
Masz wolną rękę.
Tak. Już niedługo.
Super.
Uwaga! Ej, dokąd idziesz? Łapcie!
Kurde, ale naprawdę świetnie, świetnie wygląda po latach, nie?
Utoruję wam drogę, za mną. Padaj, Spidermanie, damy sobie radę!
dwa tysiące osiemnasty, później był remaster, ale to jest nadal najlepsza gra superbohaterska i to zdecydowanie. Dobra, koncentrację mamy.
Nie chcę cię martwić, kolego, ale nie dacie rady.
Licznik serii oczywiście.
Co Spider-Man robi? Wszystko zepsuje!
Dobra, pięknie.
Dzięki, miło, że tak we mnie wierzycie.
Cholera, uwaga! Brać go! On kiedykolwiek odpuszcza!
Let's go!
Moja broń nie prze... Na niego!
To się nazywa nieprzyjazne środowisko pracy.
Eee. Dobra, dostał. Jest koncentracja.
I możemy sobie później żyćko ogarniać, nie? Ale to było w ten sposób. Dobra.
Padnij! Już po tobie! O nie! Zatkam ci dziurę!
Puziu. To wszyscy? Dobra, by się leczyć. Jak najbardziej. Do leczenia i do kombosów. Koncentracja.
Muszę załatwić tych strzelców.
Juuu.
Pozdrowienia od pana Fiska! W końcu będziesz musiał zleść!
<laughs> Wyrzutnia.
Haha, przygotuj się na...
To nawet już na początku jest nieźle uzbrojony, nie? Nie jest taki słaby.
Zmiażdżę cię!
Dobra, jeszcze ty.
To już chyba wszyscy.
Dobra, no to wiecie co?
Dawaj, dawaj!
Idziemy na Fiska.
Wyłączyli windy! Na schody! Ja tam wolę działać bezpośrednio.
Spidermanie, co u ciebie?
Wchodzę na górne piętra. Mam nadzieję, że nikt nie włączy wind.
Nasze śmigłowce są pod ostrzałem. Fisk ma uzbrojonych ludzi chyba na każdym piętrze.
Jest zdesperowany.
I atakuje nas wszystkimi siłami.
Muszę go znaleźć i to zakończyć.
Jeszcze nie. Właśnie podsłuchaliśmy ich rozmowy. Kasują wszystkie dane z serwerów. Musimy mieć te dowody, jeśli chcemy go wsadzić na dobre.
Dobra, to do serwerowni.
Dobra, do serwerowni.
Ciocia dzwoni. Lepiej odbiorę. E, cześć, ciociu.
Ej.
Co to za hałasy?
E, oglądam film o superbohaterach. Co tam?
Chciałam się upewnić, że nasza kolacja jest aktualna.
Pewnie. Słuchaj, muszę kończyć.
Dobrze, kocham cię.
I ja ciebie też. Mnie tak nie załatwisz!
Tyle musisz oszukiwać, Peterze. Uuu, ale dym.
Uwaga!
Dobra. Pyk, pięknie. I to już ostatni, co? Koncentracja pełna pozwala na wykonanie wykończenia.
Na co wy tak właściwie liczycie?
Puuu.
Nikt nie zadziera bezkarnie z Kingpinem!
Kingpinem?
Dalej!
Dawać następnego! A to co u diabła? Już żałujesz swoich wyborów?
Dobra, ładnie. Wykończenia spoko.
Ech.
No to okej.
Muszę znaleźć serwerownię, zanim skasują dowody.
Wiecie co? To teraz zrobimy tak. Troszkę już widzimy. Troszkę już widzimy jak...
Jeśli wejdę tędy, zniszczą wszystkie dowody. Muszę się tam jakoś wśliznąć.
Dobra, dobra.
No i proszę.
Ślizgnąć.
Ha, moje własne prywatne wejście.
To wejdziemy jeszcze tu.
Fisk to plugawy kryminalista, ale ma wyjątkowo czystą wentylację.
Ruchy! Szef kazał wszystko skasować.
Nie da się szybciej.
Jup!
Są tak uroczy w swojej nieświadomości.
Dobranoc.
Jesteśmy w połowie. Jeszcze minuta.
Dobranoc.
Czy gliny wiedzą, gdzie jesteśmy? Nie martw się, wyjdź na zewnątrz.
Czy to wsparcie techniczne? Zapomniałem hasła.
Spider-Man! Nie daj mu się zbliżyć do konsolety!
A tu coś na górze było, nie?
Czeka cię ciężki dzień!
O, proszę bardzo.
Uwaga! Wkrótce nastąpi usunięcie.
A ja myślałem, że w poprzedniej pracy miałem chamskich informatyków.
I tu. I tu. Dobra, mamy to.
Muszę się dostać do konsolety, zanim wszystko skasują. Zobaczmy, jak dobre mają zabezpieczenia. Oj, zapomnieliście o najnowszej aktualizacji.
Chowasz się w serwerowni. To tchórzostwo, nawet jak na ciebie.
Mówi gość, który w panice usuwa historię przeglądania.
Po tylu latach wciąż jesteś tylko naiwnym dzieciakiem.
Fakt, ale to dodaje mi uroku, nie?
Wal się! Otworzyć te drzwi! Już!
Uuu, panowie.
Omińcie go! Zniszczcie wszystko!
Dobra, tu można w ten sposób.
Rozejrzyj się! To moje dzieło! A ty zrobiłeś kiedyś coś znaczącego?
No, raz załatwiłem nadętego spasionego szefa gangu i to przed śniadaniem.
Ja bardzo. Ech.
Beze mnie rozpełzną się te wszystkie szumowiny, które trzymam w garści i będzie to twoja wina.
Aha.
Wiele razem przeszliśmy. Prawie żałuję, że to koniec.
To tylko wstęp.
No to przygotuj się na gwóźdź programu.
Lutuj mu. Dobra, jest pięknie.
Yuri, właśnie wybuchł.
Widziałam. Fisk mógł zaminować cały budynek. Wysyłam saperów.
Dopilnuję, żeby im nie przeszkodzono.
Ale tu się mocno zawsze zaczyna, nie? Kurde.
To już chyba wszyscy.
Tak się rozpoczyna gry właśnie. Na pełnej pompie. Na pełnej pompie.
Droga wolna! Jazda! Hejka! No to Willy chyba postanowił nawiać z hukiem. Ktoś chyba jest w pułapce.
Idź to sprawdzić. Poszukamy bomb.
Pomocy, ratunku!
Wszyscy wychodzić! Ewakuować budynek!
Oj.
Słyszałam tam jeszcze jakichś ludzi. Znajdę ich.
Pomożemy, pomożemy.
Przygniotło nas! Pomóż nam!
Oj.
Podniosę to. Musicie szybko się wyczołgać. Jeśli dacie radę, pomóżcie rannym, jasne?
Dawaj, Spidey!
Szybko, szybko, szybko!
Dziękuję! Udało mu się! Chodźmy!
Dobra, Willy, zaraz się spotkamy.
Nie ma sprawy.
Spidermanie, tu Yuri.
Jak tam, pani kapitan?
Bywało lepiej. Nasze śmigłowce oberwały. Musieliśmy posadzić ostatni. Jeśli Fisk wezwie śmigłowiec, nie powstrzymamy go.
Ani nie ruszymy w pościg, jeśli odleci.
Mam dziwne wrażenie, że od początku to tak zaplanował.
Bo pewnie tak było.
Yuri. A ciekawe, co tam z Yuri, nie? W dwójeczce.
Kurde. Yuri, daj tu sanitariuszy, szybko!
Próbujemy.
O, o, uważajcie!
Bazuczka?
Niech go ktoś zestrzeli! Tobie już dziękujemy.
No. Jeszcze dwie bazuczki, co?
Więcej rakiet? To już chyba lekka przesada. Jak on to zrobił?
Wow! Ten prawie kumpla strzelił. No i dobranoc.
Co to? Mamy dziś Narodowy Dzień Rakiet?
Oj, chyba tak. Albo Spidey'ego.
Mam cię!
Dobra, padł.
Kurczę, jak ci saperzy tędy przeszli?
Ziup. Parkouru? Nie ma problemu, mogę używać parkouru.
Spokojnie, wystarczy dla wszystkich.
Proszę tu nie strzelać Spidey'ego, co to? Brak szacunku.
Czeka cię ciężki dzień!
Wykonaj unik. Coś takiego, nie?
Weźmiemy cię żywego lub martwego.
Dobra, tu już czysto. Saperzy muszą być gdzieś z przodu. Oby byli cali.
Dobra, to wiecie co? Myślę, że na razie tyle. Zaprezentuję wam jeszcze, jak wyglądają ustawienia, na których graliśmy. Graliśmy w dwa K. Tutaj mamy sześćdziesiąt ramek i w trybie D L S S mamy jeszcze A M D F S R dwa zero i jest jeszcze metoda Insomniac. To jest też dosyć ciekawe. To wygląda mniej więcej tak jak na konsoli P S pięć. I tu możemy sobie też dowolnie skalować rozdzielczość w zależności ile chcemy klatek. Dosyć spoko opcja, jeśli mamy właśnie taki słabszy sprzęt. A grafika, no to tu mamy różne tekstury, filtrowanie, cienie i tak dalej. Na śledzenie promieni tutaj sobie nie mogłem pozwolić, to wygląda w ten sposób mniej więcej, ale naprawdę bardzo, bardzo zasobożerne, zasobożerne. Możemy sobie włączyć, ale jak widzicie, no tutaj będzie bardzo, bardzo klatkaż spadał. Ale tak mniej więcej to wygląda. Tak mniej więcej to wygląda na ray tracingu, ale wtedy już tak sześćdziesiąt, no dosyć ciężko, chociaż w takich pomieszczeniach jest nieźle, nie? Także tak wygląda ray tracing, odbicia naprawdę spoko, a jak wyłączymy, to jest zupełnie, zupełnie inaczej i myślę, że akurat R T tutaj robi, robi sporo, nie? Teraz nie widzimy właśnie tego drzewa. No i myślę, że jeśli możecie sobie pozwolić, to tak trzydzieści siedemdziesiąt, trzydzieści osiemdziesiąt na cztery K, a ja gram tutaj na dwadzieścia osiemdziesiąt, więc myślę, że tak właśnie to dwa K trzeba trzymać i tu ewentualnie można sobie jeszcze sprawdzić te śledzenie promieni i metodę skalowania włączymy sobie tą. I to będzie, to będzie mniej więcej tak, jak wyglądało na konsoli P S pięć. Mniej więcej tak to wygląda teraz. No także myślę, że tym akcentem będziemy kończyć. Wrócimy sobie jeszcze oczywiście do pajączka. Myślę, że w tej wersji remastered przed dwójką, jak już tylko ogłoszą jakąś datę, myślę, że warto sobie przypomnieć wtedy. A jeśli gracie na pececie, to miłego. Jeśli macie pytania, piszcie. No i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Hej, hej, hej. Dzięki za oglądanie tego odcinka, a teraz koniecznie zobaczę kolejny film na kanale i do zobaczenia. Hej, hej, hej.